Siemanko, cześć, witam was serdecznie, jest Nanek z kanału Ciupimy po naszemu, a już teraz na Twitchu o nowej nazwie Nanek Z K C P. Były ostatnio pytania, co to znaczy? W skrócie, Nanek z kanału Ciupimy po naszemu. No, także to już wyjaśnione na filmiku, e, bo były problemy, każdy e, łamał sobie język na słowie ciupiemy po naszemu. Ja, ja wiem, trzeba być ze Śląska, żeby umieć to padać, a ja tu jest z moją małżonką, panią M, Madzia, tam do przyjaciół, kto tam więcej wie, poznaje. E, słuchajcie, chcieli my razem wam życzyć e, wszystkiego dobrego w tym nowym roku. E,
Dużo zdrówka, szczęścia, miłości, żeby był na pewno lepszy niż rok dwa tysiące dwudziesty.
tak, to jest przede wszystkim, żeby się wszystko dobrze potoczyło, wszystko złe rzeczy się skończyły i życzę wam, żeby to tak bardziej w stronie gamingowej, żeby się ceny komputerów, sprzętu komputerowego, szczególnie kart graficznych, procesorów, płyt głównych, ramów, ceny się obniżyły. Przestało już być to wariactwo głupie, co się dzieje, bo to jest niemożliwe z cenami, żeby takie były ceny za takie rzeczy podstawowe. No, tego wam życzę, życzę wam, żebyście byli w stanie kupić P S pięć, ci, którzy mają tam kupić, żeby się nam udało w przyszłym roku kupić, żeby ta cena też była dobra i żeby ten sprzęt działał tam kolejne pięć lat, czy, czy jakiś tam czas.
I wyszalejcie się dzisiaj.
No, bawcie się tam w, dom, e, w domu, czy tam chyba, że jakaś idziecie na domówka, to wam też miłej zabawy życzę. E, tam uważajcie z alkoholem i my będziemy siedzieć i, i zapraszam na strumek, będę jeździł w Euro Trucku. No, no tak długo, aż mi żona pozwoli, nie? Także <laughs> no. To trzymajcie się, jeszcze raz wszystkiego najlepszego na ten nowy rok. Życzymy, no, życzymy my, Nanek i Madzia.
No, życzyłam, no.
Jeszcze coś, coś powiedzieć?
Nie.
Nie? To machamy. Pa! No i jeszcze jedna rzecz, że wam chciał e, powiedzieć. Słuchajcie, bardzo, bardzo dziękuję za ten rok, za wasze wsparcie, za wasze oglądanie mojego kanału na, na Twitchu, jak i tutaj na, na YouTubie, za tę właśnie obecność na live'ie, za, za komentarze, za obecność na Instagramie, za lajki, za podążaniem na Facebooku.
Bardzo wam dziękuję za te całe wasze wsparcie, widzowie kochani, za to, że jesteście, że mnie oglądacie, wspieracie, przeżywacie moje życie, no, bo praktycznie się tam e, większość rzeczy, większość, większość opowiadam, co się tam u mnie dzieje, oglądacie, kibicujecie. Jesteście na live'ach, grocie ze mną, coś wspaniałego, fajnie, że, że was mam, fajnie, że z wami mogę e, ten czas spędzać i możemy se pograć, po prostu se pograć. Bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo mocno dziękuję. E, chciałbym też podziękować mojemu najlepszemu moderatorowi, którym jest e, Hukos, który na każdym streamie jest, wspiera mnie, pomogło, zawsze jakiś komentarz napisze, zawsze coś tam doradzi, klipy robi. Muszę właśnie kiedyś zrobić e, te klipy, zgrać. Ten, bardzo, bardzo Hukos ci dziękuję. Też tobie razem z Madzią ci życzymy wszystkiego najlepszego na ten nowy rok. Jeszcze chciałbym też podziękować e, bardzo na ostatnim live'ie Grzesiu. Grzesiu Wójt? Grzesiu. No Grzesiowi. Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Grzesiu Wójt. Wojt? Grzesiu Wojt. No Grzesiu godą, Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu. Bardzo ci chciałem za te bitsy podziękować. Kurde, hop tam, no ogłupił, nie? No wariat. A my ma trzy tysiące, trzy tysiące bitsów posłał, nie? Pff, masakra. Dzięki wielkie. Bardzo ci dziękuję. Też ci życzę wszystkiego dobrego na ten nowy rok. Wszystkim oglądającym też życzę, żebyście mieli dużo czasu w przyszłym roku, żeby się nie musieli gonić, żeby wam fajny ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy fajnym rokiem był. Był takim, żebyście go fajnie wspominali, a nie ino źle, żeby jak najwięcej szczęścia, miłości, że dużo pieniędzy, dużo takiego pozytywnej energii było właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tego wam życzę, tego wam życzę. Nic. Idę działać. Filmik trzeba skręcić, skleić i zapraszam potem na live'a. Hello!